KIEPURKI w Telewizji Katowice.
Gdy mateczka wyszła z domu, dzieci czwórka po kryjomu, chociaż chłodny wiał wiaterek, poszła sobie na spacerek.
Idą rzeczka, na niej kładka, z kładki spadła w dół Beatka, krzycząc wodę rozbryzguje. Oj! I już trójka maszeruje.
Idą dalej, a tu górka, na tej górce wiatrak furka, wiatrak skrzydłem Zosie trach.
Ach!
I upadła Zosia w piach.
Dwoje dzieci już zostało, to już chyba bardzo mało. Mała grupka się wyludnia, patrzą na podwórku studnia.
Winia zajrzeć chce do środka, zaraz tam ją przykrość spotka.
Gdy się wspina na paluszki, nagle się poślizgną nóżki. No i Winia w studni buch. Ojej! Został tylko Jasio Zuch.
Z pola bierze groźny byk, co wydaje groźny ryk. Jasio więc do domu wcwał, sam żeś Jasiu tego chciał.
Z jednej strony stado krów, z drugiej byk, a z trzeciej rów. Jasio szybko przez rów skacze, mamcia po nim dziś zapłacze.
Bo Jaś kamień głową łup i już leży zimny trup.
Wraca mama, włosy rwie. Gdzie Beatka, Zosia, gdzie? Gdzie jest reszta dzieci dwóch? Gdzie jest Winia, Jasio, Zuch?
A w ogrodzie szepczą kwiatki.
Nie ma, nie ma już Beatki.
I tak samo z dziećmi trzema.
Nie ma Zosi, Wini nie ma.
Szkoda Jasia, nie ma go.
Nie ma dzieci wcale, bo gdy mateczka wyszła z domu, dzieci czwórka po kryjomu, chociaż chłodny wiał wiaterek, poszła sobie na spacerek.
Z okazji czwartych urodzin życzymy Ci w programie regionalnym 100 lat emisji, szczęścia i pomyślności.
Och.
Dziękujemy bardzo za życzenia.
Pani Halino, to był prawdziwy muzyczny horror i namawiam kolegów z telewizji Katowice, aby nakręcili teledysk, tak modne są dzisiaj teledyski. Można by ten teledysk opowiadający o tych dzieciach, które poginęły w drodze do domu, idąc do domu, przedstawić zamiast filmu nocnego, na przykład w sobotę, kino nocą. Ale teraz zapraszamy naszych gości. Prosimy bardzo.
Prosimy bardzo do nas.
Panienki zapraszamy do nas. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, ja tylko przypomnę, że tym...
Kiedy damy wstają, pani Halino, ja powinienem jako mężczyzna wstać, ale damy mi wybaczą, dobrze?
Ale to są jeszcze dzieci, panie Bogusławie.
Ale to są damy już, damy mi wybaczą, w telewizji to nie tak łatwo wstawać, siadać, to są z tym wielkie problemy.
Proszę Państwa, tym sympatycznym zespołem kieruje pani Anna Wita. Chciałam tylko przypomnieć, że jest to zespół, który ma już wiele sukcesów na konkursach, festiwalach w kraju, za granicą. Zdobywa srebrne, złote wiosła, chyba już nawet kilkakrotnie zdobyły takie międzynarodowe nagrody. Ale może chciałam zapytać o coś innego, nie o wasze sukcesy, ale o to, dlaczego właśnie nazwa Kiepurki? Skąd ta nazwa u was?
Mamy do tego dwa powody. Po pierwsze, że śpiewamy w klubie imienia Jana Kiepury, a po drugie, że mieszkamy w rodzinnym mieście Jana Kiepury w Sosnowcu i żadna inna nazwa do nas nie pasuje.
To prawda, ale może powiecie mi, czy zastanawiałyście się kiedyś nad tym, czy może wiecie, co robił Jan Kiepura, kiedy miał tyle lat, ile wy macie teraz? Ile macie lat? Przedstawcie się. Ile lat?
12.
12.
9.
9. Dobrze, co robił Jan Kiepura, kiedy miał 9 lat lub kiedy miał 12 lat w Sosnowcu? Myślałyście kiedyś o tym?
Chyba nie, co?
Nie myśl, zaskoczone jesteście moim pytaniem? To ja wam powiem, co robił. Łobuzował się. W aktach szkoły handlowej w Sosnowcu, do której chodził przed I wojną światową, znajduje się taka adnotacja. Niesforny, łobuzuje się, podczas pauzy bije kolegów. Rada pedagogiczna. Ponadto grał w piłkę. Kochał granie w piłkę, całymi dniami biegał po boisku na ulicy Majowej, gdzie mieszkał, było boisko, to oczywiście nie żaden stadion, tylko boisko. Pomagał rodzicom sprzedawać chleb wraz z swoim młodszym bratem Władysławem, rowerem raniutko o świcie, kiedy jeszcze cały Sosnowiec spał, oni wozili rowerem chleb nawet do odległych bardzo domów od piekarni państwa Kiepurów, bo w domu rodzinnym Jana Kiepury nie przelewało się na początku. Ponadto był harcerzem, należał do drużyny harcerskiej, był nawet drużynowym.
Ale to są chyba mało znane dzieje Jana Kiepury. Panie Bogusławie, ja jestem przekonana, że Kiepurki o swoim patronie bardzo dużo wiedzą, ale może już o późniejszych latach. Co wiecie o Janie Kiepurze?
Jan Kiepura był najwybitniejszym polskim tenorem, którego głos podziwiany jest do tej pory i ceniony na całym świecie.
No proszę.
Pięknie.
Pięknie, bardzo się cieszymy i dziękujemy wam za to miłe spotkanie i waszym występem czcimy także pamięć Jana Kiepury. Coś jeszcze nam zaśpiewacie? Co macie w ogóle w repertuarze? Oprócz tej piosenki, która jest horrorem muzycznym, śpiewacie pewnie piosenki harcerskie, piosenki patriotyczne, tak?
Nie, mamy takie piosenki, które się dzieciom podobają, takie śmieszne, wesołe, ze śmiesznym tekstem. I to są piosenki nasze. Żadne zespoły nie śpiewają tych piosenek, co my.
Aha, czyli oryginalny zupełnie repertuar, coś w rodzaju dziecięcego kabaretu, tak?
Tak.
Śpiewacie, tańczycie, bawicie publiczność swoimi występami, tekstami, piosenkami.
Tak można powiedzieć.
Lubicie występować na scenie?
Lubimy.
To może wystąpcie raz jeszcze dzisiaj dla nas w programie regionalnym.
Tak. Zapraszamy. Proszę bardzo, tędy droga.
Szara cisza na polu, szare drzewa w lesie, szara chmura po niebie, strugi deszczu niesie. Szary deszczyk kap, kapu, Hani okno puka. Hania główkę pochyla, w książce bajki szuka.
Szary płaszczyk wdział krasnal, szare piórka sowa. Szary zając pod krzaczek mokry łebek chowa.
Szary deszczyk kap, kapu, Hani okno puka. Hania główkę pochyla, w książce bajki szuka.
Szary wieczór skrzydłami okrył ziemię całą. Cisza tuli w swych dłoniach Hani główkę małą.
Szare krople deszczowe mącą szarą ciszę. Mała Hania zasypia, bajka ją kołysze.